Your dream will come alive. To survive. Dreams make a wish come true. Oh, keep your dreams alive. Dream, dream on. Your dream will come alive. Come on, dream on. Come on, dream on. Come on, dream on, boy. Your dream will come alive. Come on, dream on. Come on, dream on. Come on, dream on, boy.
Cześć, witajcie na kanale po dłuższej przerwie. E, przed nami nowy nabytek na moim gospodarstwie, którym jest New Holland T sześćdziesiąt trzydzieści. Przejdziemy się dookoła, pokażę Wam, jak to wygląda. Ciągnik krajowy, e, opony czterysta dwadzieścia na siedemdziesiąt R dwadzieścia osiem przednie, tył jeszcze oryginały, e, Continentala i tutaj rozmiar pięćset dwadzieścia na siedemdziesiąt R trzydzieści osiem. Zbiornik paliwa duży, bo chyba o pojemności, jak się nie mylę, tam dwieście pięćdziesiąt litrów. Nie, tam dwieście zatankowałem, spokojnie weszło. Yy, obciążniczki osiemnaście sztuk po czterdzieści pięć kilogramów. Tam daje bodajże osiemset dziesięć kilo, jeszcze dojdzie to, więc można, yy, dziewięćset kilo śmiało mówić, że ma obciążenie z przodu. Yy, ciągnik już, yy, posiadam prawie dwa miesiące, przeszedł, yy, gruntowny przegląd, yy, wszystkie filtry zostały wymienione, olej silnikowy, yy, płyn chłodniczy, paseczki też były, yy, powymieniane na nowe, bo było widać, że to wszystko jest oryginały, już były popękane trochę. Yy, o nawet od z-, zaraz Wam otworzę tutaj maskę, bo muszę znaleźć. Otwieramy maseczkę.
Tutaj trzeba właśnie, zawleczką akurat otworzyłem. E, właśnie tutaj pasek od <clears throat> pneumatyki popiskiwał delikatnie, ale teraz nowy założony. Jest wszystko ok. Jedynie co nie było wymieniane, no to olej w skrzyni. No i filtr jeszcze zostawiłem, to w następnym sezonie już wymienimy. Tu na razie suchutko. Filterki nowe, oryginalne, newhollandowskie. Do powietrza poszły Danielsona zamienniki. No i przejdziemy teraz z tyłu. Ciągnik posiada dwuobwodową pneumatykę, trzy pary wyjść hydraulicznych i tutaj ktoś zrobił sobie taki ociekacz, tak to wygląda do zbiornika. Zaczep automatyczny, dolny też jest. I przejdziemy teraz do środka. W środeczku tak siedzenia, że całe nieporwane. Wiadomo, tutaj wytarte trochę, ale to wiadomo, już zależy od właściciela. Jak to dba, tak ma. No i środeczek. Skrzynia szesnastka. Trzy pary wyjść hydraulicznych. O, tak mamy wałeczek pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści Eco tysiąc. Tu wersja New Hollanda bez amortyzacji e, przedniej osi. No taki się trafił akurat. Wiadomo, no z tą amortyzacją byłoby wygodniej. No i co no? Teraz mamy czerwiec. Na razie e, sezon w polu zamknięty. Czekamy na żniwa. Na pewno coś tam na filmach się pokaże. No i później na uprawę pożniwną. Zobaczymy, jak pójdzie w pole, jak to będzie pracować. Na razie wszystko powymieniane i zobaczymy. Tak się ciągnik prezentuje z zewnątrz. Tą kratkę ma na górze jeszcze na kabinie. Nie wiem, jak to w tych New Hollandach wychodziło, ale widzę, że większość ma. Ciągnik w oryginale, nic nie malowane. Jedynie tutaj deko, wiadomo, jak tam jakaś rdza wyskoczyła czy coś tutaj podmalowałem od razu. Po prostu lubię, jak to wygląda. I to w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Jeśli jesteście zainteresowani, jak to dalej będzie wyglądać, zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka, żeby być po prostu na bieżąco. Ja się z wami żegnam. Cześć.